Burning down, it's burning high. When ashes fall, the legends rise. We burn it out a mile wide. When ashes fall, the legends rise.
Witam Was bardzo serdecznie, kochani, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na kolejny materiał poświęcony Rainbow Six Siege. Dzisiaj oczywiście panel numer 2 poświęcony wszystkim zmianom, które wejdą w roku szóstym, o którym nie powiedziałem w pierwszym materiale. Klub programu to oczywiście zmiany w operatorach w sezonie pierwszym oraz plany na cały rok szósty, ale również przekażę Wam bardzo ciekawe informacje. Niektóre są potwierdzone, niektóre jeszcze nie, jakie zmiany będą w roku szóstym. Oczywiście punkt pierwszy to zmiana 20-sekundowej mety. Punkt drugi to zmiana różnicy MMR w punktach między graczami. Trzeci element to crossplay. Czwarty to problemy z testami, jeżeli chodzi o grę na serwerach testowych. No i na końcu oczywiście operatorzy, zmiany na rok szósty. Także już teraz jedziemy z tym tematem. Jeżeli chodzi o nową metę, to według dyrektora Rainbow Six Siege będzie ona zmieniana tak, aby lekka przewaga lub balans był po stronie atakującego. Ubisoft ma plan, aby przełamać obecną 20-sekundową metę i dominację w grze obrońców. Czym jest ta 20-sekundowa meta, zapytacie? Oczywiście atakujący mają do zniszczenia tak wiele gadżetów, spory również teren do dronowania, jak również walkę i wykrywanie roamerów, że finalnie na rundę pozostaje ostatnie 20 sekund i w tych 20 sekundach rozgrywa się cały mecz, cała runda i cały wynik poszczególnych pojedynków. Dlatego Ubisoft widzi ten problem. Oczywiście znalezienie mety, która pasowałaby każdemu, jest w zasadzie niemożliwe, żeby to było jasne, ale aby gra taka jak oblężenie zmieniała się i rozwijała, należy tą metę po prostu co jakiś czas zmieniać. Jan Baptiste Hall, dyrektor Rainbow Six Siege, stwierdza: chcemy przełamać 20-sekundową metę, to na pewno. Ludzie się już tym nudzą i nie bez powodu. Naszym celem nie jest posunięcie się zbyt daleko, ale może się tak ostatecznie okazać. Nie sądzę, aby możliwe było osiągnięcie stanu, w którym meta jest doskonała i nieskończenie zróżnicowana, ale myślę, że będziemy musieli dalej rozwiązać problemy, aby posuwać się naprzód. Musimy podjąć ryzyko i być może przez jakiś czas mieć metę po stronie atakującego, ale myślę, że sytuacja musi się rozwinąć, więc jest to właściwa decyzja. I na końcu stwierdza, czasami może to oznaczać rozebranie całkowite tego, co działa i podjęcie skoku wiary. Bardzo Wiele informacji w tym przekazie. Ja osobiście obawiam się tego skoku wiary, jeżeli chodzi o Ubisoft, ale ciągle mam nadzieję, że ta gra będzie się właściwie adaptować i rozwijać. Ciągle w to wierzę, mimo że niektóre działania powodują, że ta wiara jest mi brutalnie odbierana. Tak więc Ubisoft potwierdziło problem, to jest tylko efekt oczywiście rozmów z graczami z Proligi, rozmów z graczami, zwykłymi graczami rankingowymi i tak to niestety obecnie wygląda, dlatego Ubisoft chce sięgać po zmiany w tym temacie. Obecnie obrońcy mają znaczną przewagę poprzez umiejętności i gadżety, którymi dysponują, także ich wykorzystanie powoduje, że gracze atakujący zamiast skupić się na rozegraniu rundy taktycznie, muszą po prostu wykonać masę innych rzeczy na mapie, nim przejdą do finalnego rozstrzygnięcia, które trwa po prostu ostatnie 20 sekund. Dlatego Ubisoft chce przesunąć dominację obrońców lekko do środka, a nawet na korzyść atakujących. Ostatecznie dobrze wiemy, że wszystko zależy od umiejętności poszczególnych graczy i drużyn, ale tutaj nie chodzi o to, kto ma jakie umiejętności, ale o to, kogo gra bardziej profituje przed startem rundy czy meczu, a nie kto ma jakie umiejętności, bo nawet najlepsza obrona nie przetrwa świetnie grającego zespołu, ale to nie jest argument dla samej gry i braku przewagi obrońców, która obecnie jest bardzo, bardzo wyraźna. Ale powiem Wam, co mnie martwi. Tak na koniec trochę logiki Ubisoftu. Chcą przełamać metę obrońców i przesunąć ją w stronę atakujących. Świetne rozwiązanie i to naprawdę jest bardzo fajnie wyglądająca sprawa. Ale z drugiej strony dają nam informację, że obrońcy będą mogli używać swoich gadżetów po śmierci. Czyli niekonsekwencja w tym, co mówią w dwóch różnych informacjach. Czasem zastanawiam się nad tym, kto analizuje takie sprawy i czy w ogóle jest jakakolwiek komunikacja pomiędzy zespołami i dyrektorem generalnym, bo naprawdę jest duży dysonans w tym choćby jednym przykładzie. Ale mam nadzieję, cały czas to podkreślam, że ten rok szósty będzie dobrym rokiem dla R6. Kolejna ważna zmiana, ta zmiana rankingowa. Jest to zmiana oczywiście niepotwierdzona, ale maksymalna różnica MMR między graczami w drużynie została zmieniona z 1000 na 700. Informacja nie jest potwierdzona na 100%, ale pochodzi ze źródła, które do tej pory nie zawodziło. Jeśli to wejdzie, to będzie bardzo dobre posunięcie. Ja mówię o tym od 3 lat. Od 3 lat mówię, że ta różnica po prostu powinna być zmniejszona. Dla mnie idealna różnica, jeżeli chodzi o grę rankingową między graczami, powinna wynosić 400 lub 500 punktów maksymalnie. Wymusiłoby to pewne zmiany w zachowaniach graczy i inne podejście do rozgrywki. Pamiętam, że w tamtym roku bodajże taką zmianę zapowiedziano, z 1000 miano zejść na 500, ale ostatecznie się wycofano. Mam nadzieję, że w tym wypadku tego nie zrobią i to będzie kolejny mały kroczek, jeżeli chodzi o grę rankingową. Naprawdę staram się dostrzegać pozytywy w tym, co mówią i mam nadzieję, że to się przełoży na to, co się dzieje w grze. Zmiana rankingowa, maksymalna różnica, świetne posunięcie, niech to się dzieje, niech to idzie cały czas do przodu i naprawdę to zmieni podejście graczy do gry rankingowych i do swoich kolegów. Jeżeli chodzi o kolejny element, który wejdzie wraz z sezonem pierwszym, to oczywiście rozbrajacz. W trybie bomby, jeśli rozbrajacz nie zostanie podniesiony przy końcu fazy planowania, trafi do operatora, który ma najwyższy priorytet dla rozbrajacza. Na przykład, biorąc pod uwagę funkcję termita i ash, oczywiście ten rozbrajacz trafi do termita. Tak więc to jest też bardzo fajne, ułatwiające grę zadanie. Ja bym jeszcze odniósł tutaj się do dronów, które są w fazie przygotowania wypuszczane i dronujemy mapy. Uważam, że po fazie dronowania, przygotowania, jeżeli te drony pozostają na mapie, jeżeli sobie gracz zażyczy, za pomocą prostej komendy one do niego po prostu powrócą na wyposażenie. Nie trzeba będzie szukać tych dronów po całej mapie, jeździć po całej mapie i wracać do operatora. Uważam, że to jest bardzo fajne, korzystne rozwiązanie, które powinno być w tej grze zastosowane. Jeżeli chcesz, ten dron do Ciebie wraca na wyposażenie i sobie biegniesz na mapę. Jeżeli nie, to zostawiasz tam drona, gdzie ostatecznie go pozostawiłeś po fazie przygotowania. Uważam, że to powinno być również wprowadzone. Kolejna sprawa. Test serwery i problem. Problem w test serwerach polega na tym, że jest bardzo małe zainteresowanie graczy z tej strony, aby testować tą rozgrywkę, aby testować nowe operacje i wszystkie rzeczy związane z Rainbow Six Siege. Niestety Ubisoft trochę, a nawet bardzo zaniedbał te serwery. W tym momencie trwają prace nad tym, aby odbudować zainteresowanie graczy do korzystania i tak naprawdę zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo obecnie wejście na serwer testowy pozwala tylko i wyłącznie wcześniej zagrać nową zawartość. I to jest jedyna korzyść. Ubisoft pracuje nad poprawą tego elementu i kolejne słowa dyrektora generalnego. Jestem prawie pewien, że znajdziemy sposoby, aby zachęcić graczy do korzystania z serwerów testowych. Oczywiście w przeszłości mieliśmy kilka nagród na serwerze testowym w postaci ozdób broni, które, jak mówi Hell, miało efekty zachęcające graczy do wejścia na TS. Obecnie tego po prostu nie ma. Jaki będzie efekt? Czas pokaże. Mam nadzieję, że to będzie się rozwijać, bo serwery testowe są naprawdę bardzo ważne. A jakie ja mam zdanie w tym temacie? Dla mnie w obecnym stanie jest to zbędny element.
i strata czasu. A dlaczego? Już Wam wyjaśniam. Po pierwsze, gra w wersji finalnej i tak wychodzi z błędami, które były zgłaszane przez graczy podczas testu. Więc po co spędzać czas zgłaszać błędy, skoro i tak ostatecznie mają to w 4 literach i gra wychodzi z błędami, które były zgłaszane przez graczy podczas właśnie testowania gry. I to również wpływa bardzo mocno na to, że gracze nie chcą tego po prostu robić. Po co ściągać 70 gigabajtów dodatkowych, jak nikt cię nie słucha? Po drugie, nie ma żadnych nagród za różne rzeczy, a mogliby to wprowadzić za raportowanie błędów, mogliby wprowadzić jakieś nagrody. Również uważam, że mogliby dodać możliwość przenoszenia pewnych rzeczy z serwera testowego na live. Nie mam tutaj na myśli rangi oczywiście, ale pewnych elementów skórkowych uzyskanych podczas gry na TS do live. Miałoby to naprawdę większe zainteresowanie i duży sens, aby takie rzeczy sobie można przenieść na live, jakieś skórki, jakieś rzeczy, które sobie odblokujemy. Jeżeli chodzi o grę, czy skórki, nagrody za to, że zgłosiliśmy błąd i go zauważyliśmy. To było naprawdę świetne rozwiązanie. Kolejny element. Obecnie, jeżeli chodzi o tryb streamera, to naprawdę ma on bardzo duże problemy i nie spełnia on swojej funkcji. Szkoda, bo jest to bardzo ważny element, a jest niedopracowany. Mam nadzieję, że nie będzie tak również z powtórkami i że te powtórki będą działać właściwie. Ale po tym trybie streamera spodziewałem się zdecydowanie więcej lepszego działania, zresztą nie tylko ja. Kolejny element, czyli cross-play. Ubisoft pracuje nad tym, ale już Was informuję, że jeżeli chodzi o crossplay na PC z konsolami, będzie tylko i wyłącznie ograniczony. Ubisoft bardzo aktywnie pracuje nad cross progression czy crossplay. Oczywiście powołuję tutaj się na słowa dyrektora gry, ale podkreśla, że będzie tylko i wyłącznie to zastosowane do konsol. Myśli, że jeżeli chodzi o konsolę, byłoby wspaniale, gdyby PlayStation i Xbox mogły grać razem. Zalety crossplay są wyraźne i bardzo duże, szczególnie w regionach, w których jedna rodzina konsol jest bardziej widoczna niż druga. Bardzo logiczne rozwiązanie jak dla mnie. Jeżeli chodzi o PC, to widzę zalety, ale widzę też wady, stwierdza dyrektor. Tak więc tutaj naprawdę dla nich jest to obecnie problem, bo należy zaznaczyć, że w R6 nie ma wspomagania celowania, jak w większości strzelanek konsolowych, co sprawia, że pomysł grupowania graczy na PC i konsol w jedno lobby jest znacznie bardziej skomplikowany, więc możliwe jest wprowadzenie ograniczonego crossplaya na PC do zwykłych list odtwarzania lub zezwolenia graczom na wybranie, gdy chcą grać ze znajomymi na innych platformach. To jest ograniczony crossplay. Zobaczymy, jak to będzie, ale gdzieś tam to w tych mediach się przewija. No i na koniec oczywiście zmiany w operatorach w roku szóstym. Zaczniemy od Muta. Zakłóca sygnału Muta wyłącza teraz miny kierunkowe i powierzchnię pięści Nomad. O tym mówiłem w poprzednim materiale. Dodano również komunikat o wyłączeniu, którego brakowało pozostałym wyłączonym gadżetom, czyli wszystkie gadżety, które wyłącza Mute, będziemy mieli informację, że zostały wyłączone. Także naprawdę fajna zmiana, jeżeli chodzi o tego operatora. Jeżeli chodzi o Kali, tutaj chyba jest najwięcej zmian, bo zwiększono obrażenia z CSRX 300 do 127 ze 122, czyli jeden strzał w ciało zabije operatora o szybkości 3, jeden strzał w ciało powali operatora o szybkości 2 i jeden strzał w ciało powali operatora o szybkości 1. Pamiętajcie o tym. Z kamizelką Rooka. Jeden strzał w ciało powali operatora o szybkości 3, dwa strzały w ciało powalą operatora o szybkości 2 i dwa strzały w ciało powalą operatora o szybkości 1. Czyli ta kamizelka Rooka w przypadku Kali naprawdę się będzie przydawać. Ogólnie stwierdzając, pancerz Rooka zyskuje dodatkowe 15% do ochrony. Oznacza to, że operator o szybkości 3 zyska 15% redukcji obrażeń, o prędkości 2 25%, a o szybkości 1 35% redukcji obrażeń. Bardzo ważny element zmiany i bardzo fajnie zbalansowany z Rookiem, który naprawdę teraz wyrasta na operatora, którym warto grać i wspomagać zespół. Czyli podsumowując, przy nowych wartościach obrażeń tylko operatorzy o szybkości 3 zostaną powaleni od strzału CSRX 300 w ciało, reszta operatorów o szybkości 2 i 3 i tak strzał przetrwa. Bardzo ciekawa zmiana. Jeżeli chodzi o Blackbirda, oczywiście zmniejszono liczbę punktów odporności tarczy do 20 z 50, zmniejszono obrażenia MK17 do 40-49 i informacja, w roku szóstym nastąpi całkowita przebudowa tego operatora, bo w tym momencie tak naprawdę ten operator co chwilę, co rok to dostaje jakieś nerfy i tak dalej jest operatorem, który jest bardzo mocno grywalny, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o Finkę, będzie mogła samodzielnie się ożywić dzięki swojej zdolności nanotechnologicznej, plus utrata granatów odłamkowych zyskała błyskowe. Bardzo fajna zmiana, jeżeli chodzi o Finkę, która w końcu samodzielnie będzie mogła się ożywić. Jest to logiczne i fajne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o Nøkk, tu są też bardzo ciekawe zmiany, ale uwaga, zmiana ta dotyczy wyłącznie serwera testowego i czy ostatecznie te zmiany wejdą, to się po prostu okaże. Nie będzie aktywować gadżetów zbliżeniowych, jeśli redukcja obecności Hel jest aktywna. Super rozwiązanie, naprawdę zmienia to bardzo wiele. Gadżety, których dotyczy zmiana, to oczywiście mina grzmot, Eli, Banshee, pułapka wybuchowa, czujka zbliżeniowa i wykrywacze metalu kapkana, czyli te wszystkie kapkany, które zakładamy na drzwi. Bardzo fajna zmiana, mi się to niezmiernie podoba. Myślę, że efekt grania Nøkk będzie po prostu lepszy i skuteczniejszy.
Również efekt zakłócenia anuluje odporność zbliżeniową, co skutkować będzie aktywacją gadżetów znajdujących się w zasięgu. Barwa urządzenia Hel na ręku Nøkk będzie się zmieniać przy mijaniu dowolnego urządzenia zbliżeniowego, czyli będziemy wiedzieć, czy coś w danym momencie mijamy, dzięki temu, że zmieni się kolor naszej postaci. Ciekawe, naprawdę ciekawe rozwiązania. Jeżeli chodzi o Twitch, dodano granaty dymne, usunięto granaty ogłuszające, jest również zmiana, która dotyczy momentu dronowania. W fazie pierwszej przygotowawczej otrzymuje zwykły dron zwiadowczy, w fazie właściwej ma do dyspozycji swoje drony związane z umiejętnością. Bardzo fajne rozwiązanie. Teraz wykorzystujemy dron zwiadowczy, a w czasie rozgrywki drony związane z umiejętnością. Co do Mozzie, oczywiście może wyłapać RCE Floresa, ale nie może go zdetonować. Mnie ta funkcja rozczarowuje, bo lepsza by była zabawa, jeżeli moglibyśmy również tego drona zdetonować na przeciwnikach. Bardzo fajna kontra, ale cóż, nie możemy wiele oczekiwać więcej. Również łatwiej będzie zorientować się, gdzie leży jej sprzęt do wyłapywania dronów, bo będzie sygnalizator szybkości migania. Im bliżej, tym szybciej będzie nam migało światełko na naszym dronie. Także bardzo, bardzo fajne rozwiązania, ale wolałbym rzeczywiście, żeby to RCE Floresa można było zdetonować. Jeżeli chodzi o Dokkaebi, to traci C75 Auto oraz granat odłamkowy, a dostaje błyskowy. Jeżeli chodzi o Melusi, Banshee, gdy atakujący znajdzie się w obszarze gadżetu, zacznie się on otwierać, umożliwiając atakującemu strzelanie i zniszczenie go jednym strzałem i uderzeniem. Także to jest bardzo fajny element. Gadżet będzie działał, będzie możliwy do zniszczenia w momencie, kiedy operator się do niego zbliży. Świetne rozwiązanie, bo obecnie ten gadżet naprawdę jest mocno, mocno OP. Jeżeli chodzi o Maestro, zmiany w szóstym roku można będzie dezaktywować, zniszczyć oczywiście oko zła pojedynczym atakiem wręcz oraz aby go użyć, to jest drugi element, musi się on całkowicie otworzyć. Całkowicie musi się otworzyć, żeby można było go używać. Także bardzo fajny element, który znacznie obniża jego skuteczność w działaniu, dając atakującym handicap. To jest to, o czym mówiłem na początku. Ta mała zmiana w tej mecie na korzyść atakujących. W tym przypadku bardzo fajna. I kolejny element to oczywiście Mira. Okno będzie łatwiej zbić, jak również widoczność będzie znacznie utrudniona z drugiej strony, co również będzie lekko przesuwać właśnie na stronę atakujących tą możliwość kontrowania Miry. Goyo, ładunek wybuchowy będzie odłączany od tarczy. Zamiast tego można będzie go przymocować do ścian lub podłóg. Są różne na to opinie. Ja uważam, że jest to bardzo fajna zmiana. Ten Goyo będzie bardziej mobilny, jak z tarczą i z ściągnięciem tej tarczy z niego. Nie wiem, to już się muszą wypowiadać ludzie, którzy są od taktyk i różnych rzeczy. Dla mnie bardzo fajna zmiana, coś się w tym Goyo zaczyna zmieniać. Jeżeli chodzi o Glaza, to otrzymuje PM-a jako broń poboczną. I na koniec informacja, Fuse i Tachanka otrzymają dalsze nieokreślone zmiany w roku szóstym, czyli będą kolejne przeróbki tych dwóch operatorów, żeby byli bardziej grywalni, bo widocznie w obecnej mecie czy w obecnych statystykach nie wyglądają zbyt dobrze, mimo zmian, które nadeszły. Jeżeli chodzi o broń, to oczywiście G36 ulepszono odrzut. Odrzut przestanie działać w poziomie, co zwiększy niezawodność tej broni i to wchodzi już w sezonie pierwszym. Tak więc, jeżeli chodzi o wszystkie zmiany, które wyszły w międzyczasie, to dzisiaj Wam to przedstawiłem. Zmiany w operatorach są ciekawe, dyskusyjne i warte przeanalizowania. Zmiany w grze również wydają się bardzo ciekawe. To przejście z tej mety obronnej na atakującą, ten większy balans, te wszystkie rzeczy, o których Wam powiedziałem, naprawdę to bardzo fajnie wygląda i jestem pełny optymizmu, jeżeli chodzi o tą część gry. Tak więc ode mnie to jest wszystko. Za tydzień będzie materiał panelowy związany z nową operacją oraz Floresem, także zapraszam Was do oglądania. Bardzo dokładnie sobie omówimy tego operatora i to, co on wnosi do gry, a w międzyczasie również porozmawiamy sobie o polskiej scenie R6. Takie małe, krótkie moje podsumowanie i zdanie po zakończonych rozgrywkach Winter Cup 2021. Może również odniesiemy się trochę do casterów, bo ostatnio jest taka ciekawa dyskusja na Twitterze, ale jeszcze zobaczę, jak to zrobić i czy to w ogóle jest sens. Na pewno będzie materiał o Winter Cupie i małe podsumowanie polskiej sceny na dzień dzisiejszy, jak również za tydzień będzie materiał związany z Floresem i nowym sezonem pierwszym, który zadebiutuje 16 marca. Tak więc za dzień dzisiejszy Wam serdecznie dziękuję, pozdrawiam, zapraszam również do Polskiej Grupy Wsparcia R6, gdzie macie na bieżąco wszystkie informacje, o których dzisiaj mówię, jak również o informacje, które się pojawiają w szerokopasmowych mediach związanych z R6. Zapraszam również na moje streamy na Twitch, gdzie gramy i rozmawiamy o R6, jak również w inne gierki. Do zobaczenia i życzę Wam dużo cierpliwości na polu bitwy, jakim jest Rainbow Six Siege. Hej!